Siemaneczko, Jarek z tej strony, witam Was na moim kanale. Koniec roku się zbliża, a po nowym roku niespodzianka, taka może nawet gruba dla Was. Jutro jest ostatni dzień blokady moich materiałów niepublicznych. Także część tych materiałów macie tu, niepublicznych. Właśnie sobie obejrzałem dla przypomnienia ten materiał. Można go sobie zobaczyć w dostosowaniu, jak jest powracający subskrybenci są, to on już jest widoczny. Nic mi chyba nie zrobią, jak jeden dzień wcześniej to zrobię. Czy dwa, już pół minęło. Wrócą oczywiście jakieś tam 0,39, to nie, to zostawię, bo to są jakieś tam takie administracyjne materiały, ale wszystkie live'y niepubliczne, zobaczcie, jest tego trochę. 44 sztuki wszystkie, ale wiadomo, jakieś tam, no niektóre nie, niektóre będą. Także <clears throat> większość live'ów, które były, będą od pierwszego dostępne. Także wybaczcie za to, że pierwszego wam się nagle w powiadomieniach może pojawić dużo informacji, bo jakieś materiały są niepubliczne, a potem stają się publiczne, to niby jakbym je właśnie wrzucił na kanał od nowa, nie? Więc będziecie mieli pierdyliard powiadomień, a ja nie chcę codziennie wpuszczać jednego, tylko chcę mieć z powrotem wszystkie materiały na kanale od razu. Także część będziecie mogli obejrzeć sobie, kto będzie chciał wrócić do starych materiałów. Ja sobie dziś właśnie tego obejrzałem. Było fajne, podobało mi się. Fajna dynamika, fajne pytania, fajna rozmowa. No to tyle. Taki prezent od nowego roku. A może wrócą live, zobaczymy. No to od was zależy. No ja sam siedzieć i gadać do siebie nie będę, bo ja sam ze sobą gadam codziennie, więc mi nie potrzeba, <laughs> żeby to było nagrane. Jak wy chcecie, to zapraszam. Dajcie znać w komentarzu pod tym materiałem. Ankiety nie będę robił, bo to nie ma sensu. Ale tak. Wracamy na stare śmieci, że tak powiem. Do takiego układu, który powinien być. To wszystko będzie dostępne. Znaczy, no to ja to sobie przejrzę, które tu są, które tutaj są takimi live'ami, na których coś tam robiliśmy, a które to jakieś tam administracyjne rzeczy są. Nie? No bo jakieś tam jest, nie wiem, 39 sekund przypomnienie, no to to nie ma sensu, nie? Tam jakieś. Tu zobaczę ten 12 minut, co to jest. Tutaj zobaczę, no to to na pewno też nie, bo to nie ma sensu. Tam, no. Tu jakiś, no. To, bo to były przypomnienia, a już wiem, co to było. To były przypomnienia o tym, że robiliśmy <clears throat> na Discordzie spotkania, ale nie było o tym informacji na YouTubie. Także to materiał to w ogóle powywalać pewnie trzeba. No nieważne. Informacje macie, z tym was zostawiam. Życzonka jeszcze będą. Trzymajcie się, cześć. Latać szeroko, nie wąsko. I jak ktoś chce wrócić do materiałów, to od pierwszego zapraszam. <laughs> Do zobaczenia. I tu, i tam.